Trzeci kongres ESG trwa w Warszawie, a wśród prelegentów m.in. przedstawiciele tych międzynarodowych spółek, które wprowadzają nowe technologie. I ze mną pan Michał Jaworski właśnie z firmy Microsoft. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To teraz proszę mi powiedzieć, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję? Wyzwanie czy jednak zagrożenie z perspektywy także właśnie Microsoftu?
No, ja oczywiście będę tutaj bronił tej sztucznej inteligencji i mówił, że cóż nam pozostaje, skoro ona jest już z nami. Pozostaje nam ją zdemokratyzować, oswoić, przyzwyczaić się i użyć w najlepszym możliwym stopniu. I tutaj nie przesadzam ani o jotę, mianowicie po prostu te wszystkie technologie już są wokół nas. Część z nich będziemy widzieli, część z nich nie będzie dla nas widoczna, ona gdzieś będzie funkcjonowała w tle. Poznamy to po tym, że na przykład w jakiś lepszy niż do tej pory sposób będzie na przykład, nie wiem, gospodarka energią, nasze samochody będą trochę inaczej funkcjonowały. Być może również będziemy w pracy takiej tu dziennikarskiej, może się okazać, że za moment pani przed takim spotkaniem powie, napisze po prostu, daj mi wszystkie informacje na temat Michała Jaworskiego.
Albo w ogóle mnie tu nie będzie.
Ale no nie, aż tak nie. Nie, już mówię, to jest bardzo ważna rzecz. Mianowicie, kiedy patrzymy w ogóle na technologie, a w szczególności takie technologie, które bardzo dużo zmieniają. Sztuczna inteligencja jest taką technologią i nie jest to chwyt marketingowy, to po prostu patrzę z perspektywy już swojego wieku i przejścia przez N różnych rewolucji, które za nami, jeśli chodzi o technologie cyfrowe, to możemy mówić o tym, że technologie stanowią albo zastąpienie, i to są te nasze obawy, że a mnie tutaj za chwilę nie będzie, albo stanowią dopełnienie, czyli jakby to staje się narzędzie, które pozwala nam lepiej, szybciej, inaczej wykonywać nasz zawód.
Nie będzie, tak.
I teraz trochę nie płaczemy nad losem windziarzy, których już nie ma, ponieważ samodzielnie naciskamy guziki w windach i jeździmy tam, gdzie nam jest to potrzebne. Nie płaczemy nad losem dostawców furażu dla konia, ponieważ dorożki zniknęły z naszych miast, ale powstały w to miejsce nowe zawody, powstały w to miejsce nowe procesy, powstały w to miejsce również nowe zagrożenia, tak?
Dokładnie. Tak jest. Mówił Pan o tym na początku, że musimy się do tej sztucznej inteligencji przyzwyczaić, ale chyba też jej nauczyć i z nią funkcjonować, bo bardzo często ona, a może bardzo to złe słowo, ale też prowadzi do, może nas zaprowadzić w kozi róg i możemy źle na przykład zadać chociażby pytanie.
Tak. Tak.
Przecież to jest algorytm, który został napisany, prawda? I też powiedzmy może o takim jakby technicznym funkcjonowaniu sztucznej inteligencji, bo my się zastanawiamy, co to jest, to jakieś urządzenie, które będzie zastępować dziennikarzy, psychologów czy pisarzy na przykład.
Tak.
A to wcale tak nie jest, bo przecież człowiek jednak za sztuczną inteligencją stoi.
To, co w tej chwili najwięcej ma takiego odbioru społecznego, to są te wielkie modele językowe, które rzeczywiście od czasu, rok temu, kiedy się ChatGPT pokazał, no to w tej chwili stały się niezwykle, niezwykle modnym tematem i wszyscy się zastanawiamy, do czego one będą działać. De facto, jeżeli by spojrzeć na to, co one robią, one w pewnym sensie patrzą na prawdopodobieństwo pojawienia się kolejnych słów i w ten sposób tworzą odpowiedź. Czyli zadając pytanie, kogo ma Ala, to on w tym momencie ten powie, że chyba jednak tam z największym prawdopodobieństwem był to kot.
Musi znaleźć.
I w ten sposób odpowiada. Ja szalenie upraszczam, ale to rzeczywiście nawet w bardziej złożonych systemach, czy bardziej złożonych pytaniach, w ten sposób jest to konstruowane. Jest to zadziwiająco dobre, zwłaszcza jeżeli ten model, który jest przygotowany, gdzieś jeszcze gdzieś zderzymy z innymi danymi, może się okazać, że właśnie ten sposób komunikacji ludzkim językiem z takim modelem, to promptowanie, taki modny termin, w tej chwili może się okazać bardzo dobrą rzeczą. Dostajemy bardzo szybko dobre odpowiedzi. Na pytanie, ułóż mi trzydniowy wyjazd do Krakowa, co mam zobaczyć? Dostanę odpowiedź, w której dostanę 3 dni, co powinienem zobaczyć w Krakowie i jak nie wertuję, nie siedzę i nie przeglądam.
Nie wertuje podręczników, wszystkich przewodników, tak.
Dokładnie tak.
To, co podkreślają ci, którzy na sztucznej inteligencji się znają, że to tak naprawdę właśnie ten czas jest kluczowy tutaj, prawda? No, człowiek, który poszukuje tej informacji, a ma do dyspozycji sztuczną inteligencję, no to skraca maksymalnie dostanie dobrej odpowiedzi.
Zdecydowanie. No więc w tej chwili chyba największy taki impact to rzeczywiście jest w firmach technologicznych, gdzie sztuczna inteligencja została zapędzona do tego, żeby pisać oprogramowanie. Tam, gdzie byli programiści, przyspieszenie pracy programistów dzięki właśnie takim copilotom do GitHuba jest na poziomie kilkudziesięciu procent, co oznacza, że w zasadzie robią się dwa razy szybsi niż do tej pory. A ponieważ programistów jest brak na rynku, wobec czego tak naprawdę nie o to chodzi, że po prostu będą wypierani, tylko po prostu zrobią więcej.
Będą wypierani.
Natomiast proszę zwrócić uwagę na przykład, znowu, to są takie trochę rzeczy niewidzialne i one wcale nie będą wymagały jakiejś tam znajomości i doktoratu z matematyki. Jeżeli będziemy mieli spotkanie i powiedzmy, że będziemy je mieli online, nagramy je, to oczywiście pojawienie się transkrypcji tego naszego spotkania to jest dość naturalna sprawa, to że jest znamy. Ale jeżeli byśmy chcieli dostać podsumowanie, o czym rozmawialiśmy teraz przez te 3 minuty, kiedy rozmawiamy, sztuczna inteligencja nam to zrobi. Jeżeli jej powiemy, słuchaj, zrób to w 100 znakach, to zrobi nam to w 100 znakach. Jeżeli powiemy sztucznej inteligencji, słuchaj, najdroższa, Czy możesz powiedzieć, jakie pytania nie zostały odpowiedziane podczas tego spotkania, jakie jeszcze ciągle są otwarte, to ona nam to zrobi. Jeżeli zadamy pytanie pod tytułem zrób mi podsumowanie działań, które powinniśmy podjąć we dwójkę po tym spotkaniu, ona nam to zrobi. Robimy to jednym kliknięciem guzika, nie musimy pisać niczego, tylko tak naprawdę będziemy to robić. Tak naprawdę opisałem w tej chwili copiloty do Office'a. Przyznaję się do tego bez bicia, ale to jest coś, co właśnie staje się naszą teraźniejszością. Czyli będzie nas otaczało na wszystkie możliwe sposoby. Proszę sobie wyobrazić choćby na przykład z zupełnie innej bajki rzecz. W samochodach bardzo często mamy w tej chwili tak zwany automatyczny tempomat, który dostosowuje się do tego. Ale te tempomaty jeżdżą po swojemu. Czy ta sztuczna inteligencja nie mogłaby się nauczyć, jak ja jeżdżę i później by mogła w ten sam sposób zwalniać i przyspieszać, kiedy będzie?
Pewnie by mogło.
Prawdopodobnie tak. Czy tak będzie? Dolary przeciw orzechom, że to zostanie wprowadzone.
Może czasem lepiej nie, patrząc na kierowców, którzy się poruszają.
Może rzeczywiście lepiej <laughs> nie.
<laughs> Lepiej może nie. Ten obszar sztuczna inteligencja, chyba że naprawi tę jazdę, to wtedy na pewno byłoby to z korzyścią dla nas wszystkich, prawda?
Będzie. Tak, tak, dokładnie.
Ja oczywiście tutaj trochę z przymrużeniem oka, ale rzeczywiście, kiedy możemy coś ulepszyć, to rzeczywiście ta sztuczna inteligencja mogła...
Proszę zobaczyć, dzisiaj patrzymy gdzieś w nasze mapy i mówimy, dobra, tam jest korek, to może spróbujemy gdzieś ominąć, ale tak naprawdę robimy to w sposób autonomiczny. Wszystko, co dostajemy, to dostajemy informację o tym, że gdzieś są korki i próbujemy bocznymi ścieżkami umknąć z tych korków. Co by się wydarzyło w momencie, w którym jednak byłby to do jakiegoś stopnia system zintegrowany, który by jeszcze mówił nam, a jeżeli jeszcze jeden samochód dołączy się do tego objazdu, o którym nikt nie wie, czy tam przypadkowo też się nie zrobi korek, wobec czego może lepiej jednak jechać tutaj, może lepiej jednak robić coś innego.
To już
Takich zastosowań będzie milion. Dlatego mówię o tym, że to jest taka rewolucyjna technologia, ponieważ ona przeniknie przez wszystkie nasze działania firm, państwa, organizacji, nas samych.
jesteśmy w tej rewolucji, która się na naszych oczach odbywa i z naszym także przecież i udziałem. Michał Jaworski, firma Microsoft, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Również bardzo dziękuję.
Dziękujemy.